O Janku Wędrowniczku dzieciom opowiedziała Maria Konopnicka. Oto tu przed wami stoi podróżniczek Janek mały, co się wprawdzie boćka boi, lecz jest zresztą bardzo śmiały. Zuch ten dziwne miał przygody, o których tu będzie mowa. Raz to nawet wpadł do wody, ale teraz sza, ni słowa. Kto tu przy mnie grzecznie siędzie, nosek czysty, uszki w górę, ten o wszystkim wiedzieć będzie. Pozna całą awanturę. Od okładki do okładki. Nic tylko o Janku mowa. Gdzie, co, jakie miał przypadki, ale teraz sza, ni słowa. O, jak ślicznie tam daleko, pod tym lasem, nad tą rzeką, jak się słonko w wodzie złoci, co tam w łąkach jest stokroci, co tam zboża, co tam chat, jak szeroki, piękny świat. Tak w pogodny letni ranek dumał sobie mały Janek, wystawiwszy główkę płową aż za furtkę ogrodową, gdzie w oddali widać het, wstęgę rzeki, wzgórza grzbiet. Naraz krzyknie, wiem, co zrobię, chleba w torbę wezmę sobie. Ani mamie, ani komu nic nie powiem w całym domu i daleko pójdę w świat, bo mnie dzidzia, ale chwat. O jak miło, o jak błogo, w śliczny ranek iść tak drogą. Lecą ptaszki i świegocą. Gdzie to, Janku, gdzie to? Po co? Janek podparł się pod boki. Idę, mówi, w świat szeroki. Po pióreczku mu rzuciły. Idźże z Bogiem, Janku miły. Tak wesoło i bez szkody zaszedł Janek aż do wody. A wtem widzi, stojąc sobie, bocian trzyma rybkę w dziobie, na czerwonej wsparty nodze. Zdziwił się Janek srodze. Główką kręci i powiada, to jegomość rybki jada? A tom ja nie wiedział o tem. Otwarł bocian dziób z klekotem, aż tu nagle zwinna chybka plusk do wody moja rybka. Janek roześmiał się serdecznie. Tak to ładnie, tak to grzecznie. Masz tu dosyć żabek w błocie, po co łowisz w rzece płocie? Bądź zdrów, boćku, nie mam czasu. Widzisz, idę tam, do lasu. Lecz gdy tędy wracać będę, przyjdę znowu na gawędę.
Śmiało Janek naprzód rusza, między trawy, między zboże. Ale gdy w nie wszedł nieboże, tylko czubek kapelusza miga się na obie strony, niby wielki mak czerwony. Nie traci nasz Janek miny, choć go jęczmień kłuł wąsaty, aż się dobił do drożyny, do Kasinej prosto chaty. A za płotem co się dzieje? Kury gdaczą, kogut pieje. Spojrzy Janek, płot był niski, Kasia twaróg zjada z miski i po trosze go oddziela dla kogutka, przyjaciela. Na co kaczka wraz z kokoszą srogi lament w niebo wznoszą, tak wrzaskliwa ta hołota. Patrzy Kasia, Jaś u płota. Gdzie to panicz tak wędruje, trawkę z rosy wydeptuje? Janek ujął się pod boki. Idę sobie w świat szeroki, tylko nie wiem, gdzie tu droga. Na to Kasia, o dla Boga, w świat? To het tam, gdzie za borem słonko idzie spać wieczorem, a różaną mu pościelą złote zorze na noc ścielą. Niechże panicz idzie miedzą, to pastuszki dopowiedzą. Ej, ty drogo, wiejska drogo, nie obłąkasz ty nikogo, lecz kwietnemi wiedziesz ślady między chaty, między sady, tam gdzie pani Marcinowa najpiękniejsze jabłka chowa razem z marchwią na straganie. Kto ma grosik, ten dostanie. Janek nie miał nic w kieszeni, więc się tylko zarumieni. A wtem pani Marcinowa te do niego rzecze słowa. Co tak panicz biega samy i bez taty, i bez mamy? Janek się za łóżkiem skrobie, bo to ja w świat idę sobie. W imię Ojca, Syna, Ducha, czy ja słyszę, czym też głucha? W świat taki ci dzieciuch mały, żeby wróble go zdziobały? Widzieliście wy pajaca? Niech się panicz zaraz wraca. Ot, na drogę trzy jabłuszka, a do tego piękna gruszka. Wtem gołąbki, grochu, grochu, wracaj zaraz, ty pieszczochu. Janek wrócić obiecuje, zdjął kapelusz i dziękuje. Niedaleko, ponad rzeką, na wsi wszystko niedaleko, spotkał mały nasz wędrowiec pasące się statko owiec. Z siwą wełną owca stara, dwóch baranków śliczna para i jagniątko, co nieboże, jeszcze samo stać nie może.
Owce pasła Zośka mała, co już dawno Janka znała, więc przemówi. Jeśli łaska, niech baranki Jaś pogłaska, niech się wcale Jaś nie boi. To jest burek, co tu stoi. A nie gryzie, jak przyjść blisko? Ej nie, to jest dobre psisko. A owieczka nie uciecze? Nie, łaskawa, Zosia rzecze. Baś, baziuchna, woła Janek, przyjdźże kiedy choć na ganek, to jagniątku narwę trawki i pokażę ci zabawki. Wśród topoli, spoza wzgórza, dach kościółka się wynurza. Przy nim wiatrak na wyścigi z wiatrem kręci cztery śmigi. A młynarczyk, Wojtuś, jedzie na osiełku tuż na przedzie. Wojtuś grzeczny był chłopczyna, zszedł na ziemię i zaprasza. Paniczyku, wstąp do młyna, ze skwarkami będzie kasza. Jankowi się śmieją oczy, do osiełka żwawo skoczy. Wojtuś rzecze, ja podsadzę i panicza podprowadzę. Dalej, śmiało, hop do góry. A nie zrzuci mnie pan bury? Janek głaszcze kłapoucha, piętkami się trzyma brzucha. Lepszy osioł do podróży, niźli koń, bo koń za duży. Już słoneczko na pół nieba, już i pora do obiadu. Z Jankowego w torbie chleba dawno nie ma ani śladu. Chłopcu tęskno do mamusi, wtem go nowy widok skusi. Na urwistej, stromej górze kwitną dzwonki, dzikie róże, macierzanka się rozściela. Pełno kwiecia, pełno ziela, jak to w letniej bywa dobie. Bukiet dla mamusi zrobię, woła Janek i w zapale po omszonej pnie się skale. Wejść to nic, lecz zejść to sztuka. Darmo Janek ścieżki szuka. Wszędzie stromo, wszędzie ślisko, ot zwyczajnie, jak urwisko. Już i płakać zaczął nieco, a wtem patrzy, ptaszki lecą. Oj, gdybym miał piórka wasze, oj, gdybym miał skrzydła ptasze, to bym latał pod obłoki, jak świat długi i szeroki. Na to ptaszki, skakaj śmiało, hop! I jakoś się udało. Ej, czy to nie Filuś czasem? Mówi Janek, kręcąc bródką. Co tam szczeka tak pod lasem, przed dróżnika siedząc budką? Filuś, Filuś, pójdź tu psisko. Biegnie pudel, już jest blisko i ogonkiem raźno kręci na przyjazny znak pamięci. Filuś umiał różne sztuki, dróżnik łożył na nauki, więc figielki wnet zaczyna, a ucieszny był to psina.
Wiesz co? Bawmy się w żołnierze, woła Janek, gałąź bierze, a pudlowi drugą daje. Na dwóch łapach Filuś staje. Stój, formuj się, broń do nogi, oczy w lewo, uszy w prawo, marsz! Zajęci tą zabawą maszerują kawał drogi. Wtem na biedę swą spotyka Janek chłopców od dróżnika. Stach i Pietrek, Tomi chwaty, na grzbiecinie dziury, łaty, w kapeluszu z gołą głową, deszcz czy słota, wszystko zdrowo. Wyrwawszy się ojcu z budki, powsiadali ot do łódki. I na Janka już z daleka krzyczą: siadać, okręt czeka. Gdzie płyniecie? A, na morze. Święty Boże nie pomoże. Skoczył Janek, nie ma wiosła. Sama woda łódź poniosła. Patrzą chłopcy zachwyceni, jak się w wodzie rybka mieni, jak skrzelkami żwawo pluska, to się w słońcu złoci łuska, to się skrzy jak modra pręga. Janek chciwie rączką sięga, gdy wtem nagle się przechyli i chlup w wodę w jednej chwili. Główka na dół, nóżki w górę, macież teraz awanturę. Gwałtu, rety, krzyczą dzieci, aż brat starszy, Józiek leci, co na brzegu siedział z wędką i wyciągnął Janka prędko. Co tam było krzyku, wrzasku, w włoskach szlamu, w buzi piasku, na wołowej skórze o tem pisać by mi piórkiem złotem. Jak mysz mokry, jak chrzan krzywy, idzie Janek nieszczęśliwy do dróżnika bliskiej chaty, a z nim Józiek i dwa chwaty. Klaśnie w ręce dróżnikowa, a niech cię Pan Jezus chowa. Toś się spluskał, paniczyku, aż do kości, aż do szpiku. Jankowi się buzia trzęsie, jasna łezka drży na rzęsie. Chciałby mówić, lecz nieboże, w ząbki szczęka i nie może. Gospodyni odzież ściąga i zawiesza ją u drąga. Daj no, Antoś, kamizelkę, co ją nosisz na niedzielę. A ty, Maryś, zgrzej ziemniaki, kiedy trafił się gość taki. Wysuszyli, wyczesali, ziemniaków mu miskę dali. Janek wiele się nie pyta, kraje nożem, je i kwita. Tak zajęty tą potrawą, że nóż w lewo, grabki w prawo. Rozweselił się za stołem, obsiadły go dzieci kołem. Siedziałby do wieczora, na panicza patrząc z dwora, ale matka rzecze: dzieci, czas nie stoi, tylko leci, a my próżno tu gadamy. Gdzie paniczyk? Ja do mamy. No to nie trza tracić czasu, my z paniczem aż do lasu, krzykną dzieci, pójdziem radzi. Poszli, niech ich Bóg prowadzi.
Jakże w lesie iść ścieżyną, jakże patrzeć prostej dróżki, gdy za kwiatkiem, za maliną ciągną w gęstwę same nóżki. Tu poziomka, tam sasanek, tu wiewiórka, tam motylek. Nie minęło kilka chwilek i zabłąkał się nasz Janek. Co tu robić? Strach. Dokoła coś tam szepce, wzdycha, woła. Coraz ciemniej w leśnej głuszy, coraz trwożniej w Janka duszy. Po gałęziach się łopocą sowy, co to widzą nocą. W wielkiej dziupli puchacz siedzi, żółtem okiem Janka śledzi, a nietoperz skrzydłem bije. Janek w strachu ledwie żyje, jak młot serce mu kołacze. Idzie lasem, idzie, płacze. Mamo, woła, mamo! Ale nikt go tu nie słyszy wcale, aż zmęczony padł pod sosną, gdzie przeróżne grzyby rosną. I z ciężkiego zasnął płaczu. Śpijże z Bogiem, mój tułaczu. A tymczasem w domu trwoga. Gdzie to Janek, o dla Boga? Szukają go wierni słudzy, jedni w domu, w polu drudzy. Patrzą nawet i w studzience. Załamuje mama ręce, ale Azor, zmyślne psisko, nos przy ziemi trzyma blisko i nie tracąc wiele czasu, tropem bieży aż do lasu, gdzie poczciwe, dobre zwierzę znalazł Janka, siadł i strzeże. Jak wesołe przebudzenie! Janek oczom swym nie wierzy. Znikły strachy, znikły cienie, a tuż przy nim Azor leży. Skoczy chłopiec, moje psisko! Objął wyżła, łeb mu gładzi, Azor idzie przed nim blisko i do domu wprost prowadzi. O, jak miło, o jak błogo ujrzeć znów zagrodę drogą i swój domek ukochany i te stare, lube ściany. W zachodowych zórz jasności widzi mama miłych gości i wyciąga ręce z ganku. Janku, woła, drogi Janku, gdzieś ty chodził, gdzieś był dziecię? A w szerokim, mamo, świecie. I w objęcia mamie pada i swą podróż opowiada. Co miał przygód, co miał strachu, jak gdzie było tam, a z dachu gołąbeczki to słyszały i mnie wszystko powiedziały.